Pogromcą lwów i zwierząt bywa się. Bywa się także zwycięzcą w pojedynku z kimś, kto jest większy od ciebie. Bywa się królem, bywa się organizatorem, bywa się człowiekiem okazującym szlachetne uczucia i oddającym cześć panującemu. Ale ojcem jest się na zawsze. Pośród wielu niezwykłych cech Dawida rozróżniamy właśnie tę cechę jego najwspanialszą, najpiękniejszą, ojcostwo. Pamiętamy, w jaki sposób Dawid modlitewnie przed Bogiem, zdając sobie sprawę ze swojej własnej grzeszności i słabości i z tego, że konsekwencje jego czynu będą przenosiły się również na jego dzieci, walczył o swoje dziecko. W jaki sposób też reagował na bunt swojego syna Absaloma i w jaki sposób próbował nie doprowadzać do konfrontacji ze swoim synem. Ale też widzimy go dzisiaj w sytuacji, kiedy dowiaduje się, że ten, który czyhał na jego życie, ten, który chciał go pozbawić tronu, nie żyje. I wtedy Dawid pokazał swoje najgłębsze pokłady ojcostwa. Oto, oto płakał z bólu po stracie swojego syna. Mógłby powiedzieć, przecież mój syn był moim przeciwnikiem. Mój syn w pewnym momencie się wyrodził. Mój syn nie podjął tego całego dziedzictwa, które dla niego przygotowałem. Ale Dawid w swoim najgłębszym istnieniu, byciu, funkcjonowaniu właśnie był ojcem. Był ojcem, który nie patrzył na grzechy i słabości swojego syna. Był ojcem, który był w stanie wybaczyć wszystko. I dlatego Dawid pokazał, że został ojcem na zawsze. Na zawsze ojcem dla swoich dzieci, ale także dla swojego narodu. I dlatego Pan Bóg złożył mu obietnicę, że z jego pokolenia wyjdzie ten, który będzie radością i ratunkiem całego narodu izraelskiego i nie tylko, będzie po prostu Mesjaszem.